Cześć, witajcie. Dzisiaj jest czwartek. <clears throat> Tak. I basement. Tak. Tutaj trenują. Co my mieliśmy w ogóle zrobić? Mieliśmy tak, strażnika zatrudnić i chyba dealera? Nie. Czy tam dwóch strażników? Nie wiem. Ale okej, na pewno zatrudnimy sobie strażnika. To jest pierwsze, co zrobimy. Najpierw trzeba otworzyć. O, Donald. Mamy dwóch Donaldów będziemy mieć. Dwóch Donaldów Tusków. Mylić, nie mylić. <clears throat> Dwóch imienników Donalda Tuska. Będziemy mieć? No to bez przesady, no. Ale okej, no jak jest dobry, no to zatrudnię go, no. <clears throat> Widzę, że w Brukseli tam. Dobra, nieważne, nieważne. No dobra, no to co to by takiego kogoś by zatrudnić, czy co? Nie wiem, czy miałem kogoś zatrudnić. Raczej nie zatrudniam nikogo na razie. Ale zobaczymy, jak tutaj nam sobie Donald radzi. Dwa Donaldy radzą sobie jak. No jeden w sumie już ma prawie 20 ataku, a drugi jeszcze trenuje. No i zaraz skończy trenować. No dobra. No, nie mamy... Okej. <clears throat> Okej, nie wiem. Tutaj sobie. Nie ma w magazynie tego kwasu. Chyba na to chodzi. Tak myślę. Nie wiem. <clears throat> Tak więc nie wiem, kogo tutaj możemy zatrudnić.
Możemy tutaj zrobić jakąś tajną produkcję na przykład dodatkową. Ale co by musiało być? Na pewno musiałoby być pokój do regeneracji. Oraz pokój do... generator właściwie. Tutaj mamy w sumie dwie ciężarówki wożące, ale dobra, mieliśmy przejąć hotel Pliabella, Filatelia, chyba tak to się nazywa. Myślę, że sobie poradzą nasi. Może jeszcze ten nowy Donald niech sobie potrenuje. Ten sobie na pewno poradzi. Ten już jest wytrzymały. Ma dużo ataku i w ogóle. Co nie tak wolno ten kwas produkują. <clears throat> Dobra, nie wiem czemu on nie produkuje kwasu. Zrobimy sobie tu drugi magazyn tak w ogóle. Czemu nie? Okej. Ciekawi mnie, dlaczego oni nie produkują kwasu. No cóż. O. Budowałem nowy magazyn i od razu zaczęli. No więc okej. Ten jeszcze wbije nowy poziom. Ten już jest... Ten już właściwie wbije zaraz. Okej. I czy coś wbije? Nie. Dobra, niech sobie idzie do regeneracyjnego roomu. Tak w ogóle. Robimy sobie drugi pokój do regeneracji, czemu nie? Na bogato. Tutaj jeszcze sobie damy na dół. Tutaj będzie produkcja heroiny później. A ty idź odpocząć, a ty sobie tutaj stań. Dobra, i jedziemy na hotel Pilavela. Jedziemy. Można tutaj sprzedawać heroinę w sumie. Albo nie, najpierw jedziemy tutaj. A będziemy sobie kwas sprzedawać. Czemu nie? Tak więc atak. Free i free. Więc atak.
No więc myślę, że sobie poradzą. Ten ma 25 HP i ten 32. Myślę, że atak jeden ma 7, a drugi 9. No właściwie 10. Ten ma 7,5. A tutaj ciężarówka jedzie z naszymi strażnikami. To jest... No, powinniśmy dać radę. Okej. Okej, pierwszy. No nie, teraz ten zginie, na pewno. Nie, nie, nie zginął, to bardzo dobrze. No to jestem pod wrażeniem. Ten Donald. Nowy Donald. Właśnie. A skoczył. Pozytywnie. A ten ma... No okej, niech... W ogóle co tu można... Niech ten se odpocznie. I idziemy z powrotem. Tak właściwie to demolish zrobimy. Tego. I kwas tutaj będziemy sprzedawać. Właściwie tutaj jeszcze trzeba z prądu generator. To jest na to pomieszczenie. A tu w sumie do basementu skierujemy, albo jednego pracownika z nich skierujemy, takiego lepszego, tego. Znaczy tego Donalda, tego ma więcej ataku. Myślę, mniej HP ma. Myślę, że... Albo w sumie nie, bo obu skierujemy, bo tam jest pole do treningu. <clears throat> I sobie poćwiczy ten. Także jeszcze tutaj musimy sobie do dealer <clears throat> room do sprzedaży kwasu, tak. Tutaj. Jeszcze tutaj sobie zatrudnimy pracownika z dużym sell rate'em. Szukamy. Kogoś, kto ma naprawdę duży... O, ten! Jerry. Zatrudniamy Jerry'ego. Witaj, Jerry. Co ty tu masz zamiar robić, Jerry? Bić się zamierzasz, tak? No dobra, niech ci trochę atak rośnie. <clears throat> Póki jeszcze strażnika tego nie ma, tego to... Dobra, ty tutaj jedziesz.
A ty... Jerry tutaj jedzie. <clears throat> Jerry, gdzie jest Jerry? Tutaj jest Jerry. Przemieścimy go. I jeszcze w ogóle kupimy sobie pojazd zaraz, tylko tego wyślemy do roboty. <clears throat> Żeby nie był bez roboty. W ogóle tutaj sobie kupimy ciężarówkę. O, widzę, że po tym update'cie chyba usunęli parę ciężarówek, no to źle. Chyba że później się odblokują. No nie wiem. Kupimy lodziarkę sobie. Tak w ogóle ustalimy sobie, że to ma przewozić to z basementu do psychoterapeutycznego biura. <clears throat> A gdzie jest jakiś skuter, to ma przewozić marihuanę z base... W sumie nie wiem, do basementu w sumie marihuanę powinni. No dobra, niech se przewozi tu i tu. W sumie tutaj też można sprzedawać marihuanę. Tylko po mniejszej cenie, no wiadomo. Tutaj głównym jest kwas. Tam za 5 marihuany jest 95, a tutaj za 6 jest 105. Czy ja wiem, co się bardziej opłaca? Nie, to wracaj do pracy, ja tylko chciałem sprawdzić. Dobra. Ale nie wiem. Ja nie wiem, ale tutaj sobie chcemy zrobić taką małą produkcję czego? Czego to ja nie wiem. Chyba że nie ma tutaj zbytnio co do roboty.
Ale w sumie jest magazyn, no to myślę, że możemy jakąś produkcję, tylko jeśli zastanawiam się czego. Może marihuany, czy... Dobra, marihuany. I jeszcze jest jedna ciężarówka chyba. Nie wiem, czy tutaj ustaliłem, tutaj ustaliłem. Ty tutaj przyjeżdżasz. Nie, ciebie ustaliłem. A ty? To jest chyba to samo, tak? Czy się mylę? Nie, dobra. A ty to jesteś lodziarka. I gdzie jest jeszcze jakieś coś do przewożenia? Czy są trzy? Okej. Aha, ja to wybrałem, żeby tego nie przewoziło. Nie, czekaj, to... Że kwas z basementu Four Wheels Salon? No nie wiem. Kwas. No i do psychoterapeutycznego biura, tak? Oczywiście. Skuter ten ma przewozić tylko marihuanę z basementu i z Four Wheels Salon do no tak, myślę, że tak. I jeszcze jest ostatnia ciężarówka. No i myślę, że to będzie przewozić no właściwie marihuanę tylko. Albo dobra, wszystko będzie. No to w sumie z Four Wheels Salon chciałem, żeby było. Okej, do basementu i psychoterapeutycznego biura. A więc, proszę Państwa, musimy chyba zakończyć odcinek powoli. Dziękuję Wam za oglądanie, tak w ogóle. W tym odcinku jeszcze przejmiemy ten hostel tutaj, co to jest. My tak może po jednym odcinku, tak po jednej rzeczy już przejmować, chyba że coś tam lepiej pójdzie, ale dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Strzelcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmików z basementu i z czego innego. I zostawcie suba, bo to strasznie motywuje. Poza tym nie przegapicie żadnego mojego filmiku.
No i następny basement nie wiem, kiedy będzie. Pewnie w następnym tygodniu, bo dzisiaj jest czwartek, czyli piątek, jutro jest, czyli będzie 60 sekund. Tak, więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.